Ładnie, ładnie. I tutaj najprawdopodobniej mamy przypadek człowieka, który jest naciągaczem, czyli próbuje przeciągnąć Piotra w tym momencie do jakiejś informacji, czy coś w ten deseń, albo jakiś taksiarz trochę.
Ja zawsze im mówię, że mieszkam w danym kraju i oni już później już odchodzą.
A to jest dobre, dobre.
Bardzo dobre. Ja zawsze mówię, a ile mieszkasz, że mówię, 5 lat tu już mieszkam i oni gdzie?
No. Siemano.
A ja im zawsze mówię jakąś taką dzielnicę, na przykład nieturystyczną danego miasta i oni, a okej.
Tak? Ziomek zagłusza, ale daje.
My shop, my friend,
Yeah, thank you so much.
Mówiłem to, słuchajcie, na mojej kamerze, że moja dzielnica jest zupełnie inna, to jest taka turystyczna, że można kupić jakieś atrakcje i zobaczcie, tu chodzi gościu, gra na bębnie, wam mówi tutaj, oferuje wam, ale śmierdzi szczochami, bo tam obok można było się wysikać. Było obrzydliwe, ale <laughs> u mnie na dzielnicy tego po prostu nie ma.
<laughs> No, aż zatkało, co? Nozdrza.
Moja dzielnica jest, wiesz, 5 stacji metra stąd, ale jest w ogóle nieturystyczna, bo tutaj są turyści, widać ich, którzy chodzą, są jakieś takie gadżety i u mnie w ogóle nikt nie chodzi, nie zadaje takiego pytania, tylko u mnie z reguły widzą mnie i przychodzą sobie,
Tak.
पहले उस दिन नहीं लगाते ना ये।
u mnie przychodzą sobie robić zdjęcie po prostu i tak patrzą, tylko wiesz, że o, idzie jakiś gość. Tutaj widać, że tych turystów jest, bo tu bliżej centrum, zobacz, wszędzie money, money, money exchange, u mnie takiego czegoś nie ma.
Dużo, dużo turystów. Tak. Zobaczcie, tutaj mają firmę z tatuażami henna. Takie foteczki tutaj jest z internetu pościągane, jak tu Piotr mówi.
Nie, mówię, że to mogą być ich, ale wydaje mi się, że takich, które są tatuażu normalnego, to jeżeli jest tak, jeżeli jest zbyt ładny, to jest ściągnięty z internetu, a jeżeli jest, tam są takie bardzo, bardzo średnie widać, są ich nie prace, znaczy nie wszystkie.
No tak. To jest normalny tatuaż, nie? Z internetu. No. Ichniejsze, nie? Ale zobaczcie, henna, kupujesz taki preparat, on jest miękki. Tutaj wyciągasz tą kuleczkę, no i lecisz po dłoni tym preparatem. On się głównie tak utrzymuje z 2 tygodnie, ta henna. Dawaj Piotr, lecimy dalej. Ty, podróżuje się wygodnie, nie?
Kolejna taka ciekawostka. Nie okłamią, nie powinni was oszukać, jeżeli chodzi o cenę, bo na produktach w dużej części takich właśnie sklepowych jest od razu cena.
Jest cena.
Jest dycha i on nie może sprzedać za więcej.
Chyba. Mhm.
Czasami będą próbowali gdzieś tam przerobić, ale jak widzisz dychę, to dajesz mu po prostu dychę.
To ciężko. A na wodzie jest napisane?
Tak samo, tak, pokażę ci, zobacz. Tutaj masz Bardzo często datę i zobacz, tu jest napisane R20, czyli 20 rupii.
20 rupii.
I ona nie powinna kosztować więcej jak 20, nawet w jakimś bardzo turystycznym miejscu.
Nie powinno kosztować więcej, nie? Właśnie. Właśnie.
Czasami. What happened, my friend? Just showing him like on every product you have a price.
Pani kierowniczko, jakiś wywiad z Piotrkiem Polo? Nie. Tutaj kolejna kierowniczka. A mnie ostatnio wystraszyła krowa. Dwa słowa dla widzów. No oczywiście, przyjadą, przyjadą. Ej, ale Piotr, najciekawsze wiesz co jest? Że czemu tutaj jest tak dużo w Indiach krów? Krów, a nie byków, bo jakby były byki...
Już myślałem, że to krowa mnie ten.
No.
Dlaczego krów, a nie byków?
No, skąd one się biorą? Przecież one się nie rozmnażają, nie? Zobacz. A nie, ty, to jest byk, a jednak są byki.
To jest byk. Wszystko jest, człowieku.
Ale ciekawe, czyli one się na ulicach normalnie rozmnażają. I patrz, i ludzie palcem dotykają.
Zobacz.
Widzisz te kropki? Polo, dotknij byka.
Zobacz.
No.
Zobacz.
Piotrek tutaj zapoznanie się z tym.
<laughs> Widziałeś? Pogonił mnie wariat rogami.
Świątynia Shri Chitra Gupta Temple. Rozdają jedzonko za darmo, czyli w Indiach nigdy nie będziesz głodny na dobrą sprawę. I wszyscy sobie mogą sobie. No, no, thank you so much. I'm full. Thank you. This is free food because Diwali.
Yes.
Diwali.
This is the Govardhan Puja. Today is Govardhan Puja.
Ah, brother and sister.
Yes.
Holiday. A, okej. Okej, ten pan mówi, że święto braci i sióstr, więc z tego tytułu przy świątyniach rozdają darmowe jedzonko. Zobaczcie, no można by było się najeść spokojnie. Tutaj kolega jeszcze w torbę pakuje. No fajnie, ale zobaczcie, no są bardzo mili dla obcokrajowców i ogólnie powiem szczerze, że no Indie, pierwsze wrażenie bardzo zaskakujące. A tutaj na drugim planie, nie, ja już jestem full.
Głodny? Ogólnie to jedzenie bardzo często, przecież nie zawsze wygląda, taka papka wygląda. Często jest naprawdę bardzo, bardzo smaczne.
Smaczne, nie? Tak.
To jedzenie na przykład w świątyni w Amritsarze rewelacyjnie, bardzo dobrze doprawione.
Tutaj chłopaczki i chłopaczki sobie grają w krykieta na takiej, można powiedzieć, oddzielonej dzielni drutem kolczastym. No to już jest dla zamożniejszych. Widać, że są motorki, są auta, więc te dzielnie takie dla zamożniejszych ludzi są, zobaczcie, odseparowane od tego tłumu, od tego całego zgiełku indyjskiego. A tam idzie jeden z polskich tak zwanych Hindusów, Piotrek, <laughs> i nagrywa. Pierwsza świątynia, no druga świątynia, byliśmy troszkę wcześniej. Zobaczymy, co tutaj się dzieje. Te świątynie są praktycznie na każdym kroku. Ty, tutaj można pospać w takiej świątyni?
Myślę, że bez problemu, jeżeli jest otwarta 24 godziny, to tak.
24 na dobę?
Jeżeli jest otwarta, to tak.
Spoko.
Piotr mówi, że trzeba mieć specjalne odzienie. Pewnie tak, w krótkich spodniach nie można. No ale nie mamy długich. No i no nic, zobaczymy. To nie jest, ale dawaj załadujemy, zobaczymy. Dość ciekawe, nie wiedziałem, że w sumie mam świątynię tutaj dedykowaną dla Jak to daleko. Ale dobrze jest mieć swój kąt, swój kwadrat ogólnie w Delhi, nie? Bardzo dobrze, idziemy. Zobaczmy, jak jest w środku. Patrzcie, jakie w ogóle sejfy są. Ciekawe, co tu się chowa. Tutaj pewnie ubrania się chowa. Skrytki takie właśnie na ubrania. Hello. I teraz zobaczcie, wchodzimy sobie do świątyni. No jest ciemno, tutaj chłopaczki sobie śpią. Zaraz zobaczycie tutaj przy ścianie. I teraz podejdziemy sobie do ściany. Światła dużo nie ma. Ale powiem wam tak, są różne płaskorzeźby. Jakiś tutaj w ogóle dywan jest na ścianie. No niestety słabo widać, spróbuję to rozjaśnić. Jakieś zdjęcia pewnie ichniejszych proroków, ludzi zasłużonych. No więc to jest miejscówka, w której można odpocząć. I w większości miejsc można zauważyć taki znaczek, swastyka, dość rzucająca się w oczy, która oznacza szczęście, Piotr, chyba dobrze mówię? No właśnie.
To jest taka sama i ona później została po prostu przerobiona przez Hitlera.
No tak.
I to jest oryginalna swastyka hinduska. To się nazywa swastika normalnie. Czasami jeszcze to można zobaczyć takie zaokrąglenia delikatne na końcu i to kropki.
No.
Ale nie...
Czyli to jest oryginalna, a niemiecka
To był oryginalne, dopiero później zostało to wykorzystane w zły sposób.
w drugą stronę. No tak, tak. W sensie nacechowane. No nic.
Tak więc, ale często tak ludzie odbierają to, jak nigdy nie byli w Indiach albo nigdy nie oglądali nic na temat Indii. Ja pamiętam, jak ja robiłem pierwsze moje materiały i gdzieś tam nie tłumaczyłem tego w ogóle, bo zawsze wydawało mi się takie
Logiczne.
normalne, naturalne. Zobacz, tak samo na przykład tu jest na... Właśnie o to mi chodziło, widzisz, na samochodzie jest takie jakby leciutko zakręcone plus te kropeczki.
To pewnie jakieś szczęście, żeby wypadku nie było.
Tak, i ja o tym nigdy nie mówiłem na tych pierwszych moich filmach i ludzie mówią do mnie, czemu ty pokazujesz swastykę, przecież to jest złe, przecież to jest propagowanie jakichś tam złych w ogóle wspomnień.
No.
Ja mówię, kurczę, przecież ja byłem przekonany, że ludzie jakby są świadomi tego, że to było najpierw w Indiach, a dopiero później właśnie przekształcone, a
Nie, uważam, że nie. Ale dobrze, takie filmy edukują właśnie.
tak, więc pamiętajcie, najpierw było tutaj.
W Indiach, a później było w Niemczech. Używane przez nazistów.
Nie, to jest pani puri i to się taki tylko miętowy sosie zamacza.
Pani Puri. No.
A jeszcze można zrobić z tego dahi puri, czyli jest ta kulka i tam daje się do niej nadzienie i daje się do niej słodki sos, ten czerwony, daje się ten miętowy sos, plus jeszcze jogurt i różne dodatki na górę.
No, ale ludzie się zajadają.
Jest rewelacyjne, to jest naprawdę pyszny, pyszny snack, pyszny street food.
Zobaczcie, jakie kolory proszków. I te proszki pochodzenia naturalnego, tymi proszkami robi się takie kropeczki na czole. Czyli jak tutaj machniesz sobie taką kropeczkę, to jest błogosławieństwo. I zobaczcie, tutaj te pigmenty sprzedają. Obstawiam, że za jakieś drobne pieniążki. No i w takich sytuacjach jak tutaj trzeba uważać, żeby ci nie skroili hajsu, dokumentów, bo to są najgorsze momenty, gdzie jesteś po prostu ściśnięty, więc nie polecam. Jest. Dzisiaj jest ostatni dzień Diwali, świętują ludzie, wszyscy wychodzą, cieszą się rodzinami, proszę. Ziom, ziom właśnie z tym. Pięknie. Znajdźcie Piotra. Tak wygląda podróżowanie blisko lokalnych. Piotra już wciągnęło, Piotr już chyba nie wróci stamtąd. Jest i on. Jest i on. Ty, ale dobrze sobie jest tak potańczyć z ziomkami, nie?
Dobrze, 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 no. Trzeba buty zostawić.
Ty, ja, nie. Zobaczcie, weszliśmy do środka i co muszę powiedzieć? Powiedzieć to, że te świątynie na Dalekim Wschodzie, na Bliskim Wschodzie względem tych europejskich są tworzone dla ludzi, a nie dla chłapienia się w dostatku jak w Europie, gdzie one są bardzo często zamknięte. Tutaj zobaczcie, na Bliskim i na Dalekim Wschodzie te świątynie są otwarte często, bardzo często otwarte, nie zawsze, bo zdarzają się, że zamykają, ze względu na to, że ludzie nie szanują, ale w momencie, kiedy są otwarte, możesz sobie przyjść z rodziną, sobie po prostu pocelebrować dzień świąteczny i albo sobie po prostu najzwyczajniej w świecie odpocząć i pospać. To jest zarąbiste. Wejdźmy tam dalej, zobaczmy, co oni tam palą. No tak na dobrą sprawę, to są kadzidła jakieś, Piotr.
Chodziło tutaj.
Ty, to chyba...
Coś tu, coś
Ty, ktoś tutaj... Uwaga, szefowo, idę. Topa. O Jezu! Ale bym zmiażdżył, no, uwaga, uwaga. Zobaczcie tutaj kadzidła. To chyba ze względu na Diwali, ze względu na ostatni dzień Diwali, wszyscy tutaj świętują. Dzień dobry, hello. Because Diwali. Diwali, okej. Kolega tutaj kokos, zobaczcie, jak ładnie się uśmiechnął.
biją się kijami nawet tam.
Tak?
Zobaczymy.
Nie dostań kijem tylko. Ty zobacz, tutaj ktoś... Słuchajcie, to jest bardzo podobne, w każdej religii jest podobnie. Przynoszą jakąś ofiarę. Zobaczcie, chrupeczki w kokosie, tutaj kadzidła. W buddyzmie te kadzidła to są po prostu szalone. To wydaje mi się, że to ma konotację podobną do świecy. No, ładnie, ładnie, ładnie. I to jest też, to jest ofiara w postaci jedzenia. Zostawiają jedzenie, żeby był dostatek w domu, zostawiają pieniążki, żeby były pieniążki w domu. Więc tego jest dużo. Zobaczcie, tutaj jest jakaś kompetencja, nie wiem jak to się nazywa, jakieś zawody w biciu kijem? O co chodzi? Nie wiem, o co chodzi. What is this, bro? Huh? What is this? This is for what, how to say?
Diwali, Diwali, Diwali.
Diwali. Why they fighting?
Dandiya Diwali. Game, game, game.
Game, this is game. Gra taka. Okej. Zobaczcie. Z kijkami sobie zasuwają. Ekstra.
Diwali बोलते हैं।
Diwali. Holy time. A to oni tak tańczą, zobaczcie. Ale zasuwają. Ja cię. Ale. Piotr, wszyscy chcą z tobą robić zdjęcia.
Dokładnie, bo to dla nich jest taka trochę prestiż.
Prestiż, tak. Na każdym święcie, jak jest bardzo dużo ludzi. Tak.
Za minutę będzie zmienione profilowe na Facebooku.
Tak, że. Tak, bo to jednak jak pokazujesz się z człowiekiem z Europy, to każdy chce zrobić z tobą zdjęcie. I zaraz my tutaj fotę sobie machniemy. Elegancko. Mamy to. Piotr mówi, że nie można wchodzić. Drut jest? Jest drut. Wszyscy wchodzą, bo ładnie wygląda.
Ale
To są w ogóle inne, wiesz, inne kategorie myślenia o, wiesz, o prawie. I to mi się podoba, jest taki większy luz.
nie ma, nie ma, że nie wolno. Zerwali, zobacz. Zerwali ten.
Serwali i ładujemy.
Nie można wejść już.
Można. I to mi się podoba, bo w Europie jest tak sztywno bardzo.
Tak.
Chociaż z jednej strony powiem ci, że dobrze, że są zasady.
बचा के।
A z drugiej strony niedobrze, nie?
Dobrze, niedobrze.
Dobrze i niedobrze, bo zasady jak są, to nie męczy, tak? A jak nie ma zasad, to męczy. Zobaczcie, wszędzie na świątyni, wszędzie jest jedzonko położone na cześć bogów.
Zobacz.
Patrz, wszyscy chcą fotę, ale musimy uciekać z Piotrem. No.
Chciałem ci tylko pokazać, jak to napierdol.
A, to było to Diwali, jak te fajerwerki dawali.
Tutaj strzelali na każdym balkonie, no a później się zajarały na ogródek tam się cały zajął w ogóle.
O kurczę. No. Zajarało.
No i ja od razu mówię, kurczę, coś się pali. Nalałem szybko wody do wiadra, zbiegłem na dół i laliśmy, no trzeba było chyba z 15 wiader, żeby to było zgasić. I mówię, kurczę, gdyby nikt nie zwrócił uwagi, to faktycznie to by się mogło zająć.
To by się spaliło, ale zobacz.
To był taki ogródek pełen śmieci, a obok normalnie budynki mieszkalne i wszyscy puszczali te lampiony.
Tak.
No i mówię, ja mówiłem, komuś stanie się krzywda. Jakiś Ten lampion poleci, będą problemy i faktycznie poleciał.
I poleciał, ale jest większy ten, jest większy luz tutaj, nie? Ludzie tak nie myślą w kategoriach, czy coś się stanie, tylko po prostu działają, robią. Dobra, Piotr, tutaj będzie parkour, parkour. Piotr, tylko jajec nie rozerwij.
No człowieku, ja tutaj... Nie nagrywaj.
Piotr parkurowiec. No, idę, idę, idę. Zobaczcie, z kumpelą tutaj, patrzcie, jaki uśmiech niedźwiedź ma. Czekaj, ja tutaj stanę. Tutaj szefową, blisko z szefową. Tutaj też. Uśmiech. Nowa żona. Hej, ładnie. Nowa żona. W najnowszym odcinku spotkanie z nową żoną. Dobra, idziemy, bo już się kolejka ustawia. Tutaj już widzicie. Ty.
Ta świątynia to zrobiła 100% robotę całego dnia, bo tak się plątaliśmy po tym markecie.
Zobaczcie, jak słodko wygląda ten obrazek. Taki maluszki na nosorożcu tam na rogu. Pięknie to wygląda, naprawdę. Niektóre obrazki jak podczas podróży autentycznie mnie rozczulają. Tutaj chłopaki, but, chcą zdjęcie robić. Cześć, but, but. Uciekamy, patrzcie. Zdjęcie chcą zrobić, but. Uciekam. Piotr już uciekł. Patrzcie, idą za mną, idą. Uciekam, nie, ja nie chcę już zdjęć. Piotr chciał zażądać pieniążki, ale chłopaki się bardzo zdziwili. Wszyscy na jedno. Dobra, styka Piotr, jedno. Jedno. <laughs> Thank you so much, guys.
Okej! Słuchajcie, zrobiliśmy dzisiaj już ze 30 zdjęć lekko, a jeszcze mamy całą drogę do przejścia powrotną z tej świątyni, więc był dzisiaj epicentrum, słuchajcie, selfie.
Tak, tak. Niestety przy każdym festiwalu, kiedy jedzonko jest za darmo i picie jest za darmo, w takich namiotach, no to niestety później trzeba to sprzątać. No i to jest bolączka Indii, że można tutaj po prostu przez święto zaobserwować bardzo dużo brudu. Proszę.
Nie tylko przez święto.
No tak, ale nie, tak jak jest święto, to po prostu to wiesz, tak kolosalnie się gromadzi.
Tak, ale tak.
Trzeba też zauważyć, że to jedzonko niedojedzone, na tym korzystają zwierzęta i ptaki ogólnie tutaj bezdomne. Zobaczcie, pan tutaj sprzedaje. Hello. This is to eat? Betel. A, zobaczcie, liść i pan tutaj.
This is a pan.
Pan.
Sweet.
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 To jest betel, to się ogólnie daje, tylko tutaj tego nie widać, ale normalnie się daje orzechy palmy arekowej. No i ten liść tytoniu. I to się zwija.
I to
Sweet pan, sweet.
I się żuje.
żuje.
Sweet.
Tak, i to troszkę, to taki masz, potem jest takie uczucie, jakbyś, nie wiem, szyszy zapalił, taki jakbyś troszkę był taki, nie, taki, ja byłem taki troszkę jakby,
Sweet. A. Tak. Troszkę energii, tak? Potem.
Pobudzony?
Otumaniony jakby lekko, ale też pobudza, no bo to oni cały dzień żują, żeby też nie jeść na przykład. Kierowca autobusu na Sri Lance.
No.
Cały boży dzień siedzą tylko i
Uważaj, kierownik, kierownik.
plują za szybę.
No, kierownik. Ale też zauważcie na usta tego pana. Ten pan też to żuje. No i ma też pomarańczowe takie usta. O, i tutaj paczuszkę za, nie wiem, mniej kosztuje. 50? Mniej. I tutaj pan teraz odliczy. Dychę chyba kosztuje, co?
Trzy dychy.
3 dychy zapłacił. No i zobaczcie i zęby jakie pomarańczowe. No, tego nie żujemy, nie? Ziomek tutaj targuje rikszę, ale nie udało mu się chyba zatargować. Piotrek idzie na metro. No i kończymy dzisiejszy odcinek. Moi drodzy, kończymy już odcinek dzisiaj. Trzeba pójść odpocząć. Piotr jedzie na wschód do swojego hostelu, 5 stacji metrem. Ja uciekam tam, tutaj do tyłu. Piotr, bardzo dziękuję. Piotr Polo Przywarski na YouTubie.
Ja również dzięki.
Wejdźcie, zostawcie komentarz.
Miło było was dzisiaj oprowadzać u Tomka na kanale. Pozdrawiam serdecznie, mam nadzieję, że Indie będą wam się podobały. To jest kraj, w którym teraz jestem czwarty raz.
Faworyt?
Ciężko powiedzieć faworyt, ale
A, czyli nie faworyt. Nie, to wytniemy.
specyficzny na tyle, że chce się tu wracać. To jest jedyny kraj, do którego chyba
Piotr już, zobaczcie, ma widownię.
oprócz
Siema mordo, co u ciebie?
to jedyny jeden z krajów oprócz chyba Tajlandii, do którego wróciłem tyle razy, bo coś ciągnie, tak więc jeżeli chcecie zobaczyć, mówię, najdziwniejsze, najróżniejsze widoki, mam nadzieję, Tomek wam pokaże. Już nie przedłużam, pozdrawiam was serdecznie, do zobaczyska i siemano.
5 raz jeszcze. Zostawcie komentarz u Piotra, bo będą też u Piotrka odcinki ze mną. Elo, elo!